Podobno kredyt łączy bardziej niż ślub, o czym boleśnie przekonali się ostatnio frankowicze. Jaką ważną uchwałę wydał Sąd Najwyższy i co ona oznacza dla rozwodników? Santander Bank Polska opublikował dane za trzeci kwartał 2023 roku, z których wynika m.in. wyraźny spadek ugód z frankowiczami. Co jest tego powodem i czy mamy do czynienia z końcem ugód z frankowiczami? Rząd przyjął projekt ustawy o wakacjach kredytowych w 2024 roku. Czy ustawa ma szansę wejść w życie jeszcze w tym roku i kto może liczyć na wakacje kredytowe? Prezesi banków ruszyli do mediów po wyborach. Czy liczą na nowe rozdanie polityczne i przychylność władz dla sektora bankowego? Dzień dobry. Mamy poniedziałek, minęła godzina 9, a to może oznaczać tylko jedno. Zaczynamy kolejny odcinek Frankowicze News na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak co tydzień będę miał dla Państwa sporą dawkę informacji z zakresu prawa, ekonomii, biznesu i finansów. Jeśli interesuje Cię taka tematyka, serdecznie zachęcam do polajkowania naszego kanału. Bardzo nam to pomoże w realizacji tego programu i w dotarciu do jeszcze szerszej grupy odbiorców. W ubiegłym tygodniu podejmowaliśmy temat kredytów gotówkowych. Jest to nowy, palący problem w sądach, który może dotyczyć nawet 9 milionów klientów. Dzisiaj będziemy podejmować tematykę związaną z kredytami frankowymi, ale i nie tylko. Zaczynamy. Wielokrotnie podkreślaliśmy na naszym kanale, że w kwestiach fundamentalnych, jeśli chodzi o kredyty frankowe, wiele zostało już powiedziane i zostało przesądzone. Wystarczy spojrzeć na statystyki sądowe. Obecnie niemal 99 do 100% frankowiczów wygrywa swoje sprawy. Natomiast są jeszcze pewne szczegółowe kwestie, które nadal wymagają wyjaśnienia. Przykładem takich kwestii był chociażby ostatni wyrok TSUE z 21 września, w którym Trybunał wskazał, że osoby, które są nawet pracownikami banku, mogą również skutecznie podważać umowy kredytowe. Natomiast na naszym rodzimym podwórku w ostatnim czasie Sąd Najwyższy podjął ważną uchwałę dla osób, które pozostają w konflikcie, które są rozwodnikami, a również chciałyby skutecznie podważyć umowę kredytową w sądzie. Niestety praktyka do tej pory była taka, że jeśli dana osoba chciała skierować sprawę do sądu, to wymagana była również zgoda drugiej strony, czyli jeśli mieliśmy do czynienia z kredytobiorcami, którzy są małżeństwem, Musieli wspólnie wystąpić do tego sądu, żeby żądać ustalenia nieważności umowy kredytowej. Jak spojrzymy na dane statystyczne dotyczące kredytów frankowych, to one były głównie udzielane w latach 2006-2008. Wówczas miało miejsce pik, jeśli chodzi o kredyty frankowe, więc dzisiaj mają one już po kilkanaście lat historii, jeśli chodzi o spłatę. Naturalną konsekwencją rzeczy jest to, że w tak długim czasie te stosunki między kredytobiorcami mogły się zmienić, mogły się pogorszyć, a rozwód w takiej sytuacji jest takim znamiennym zjawiskiem. I właśnie taka sytuacja powodowała, że nie wszyscy kredytobiorcy mieli równe szanse, jeśli chodzi o skierowanie sprawy do sądu. Ich prawo do sądu było niestety ograniczone, bo wymagana była zgoda wszystkich współkredytobiorców. No a nie po to ludzie rozwodzą się, żeby żyć potem ze sobą w zażyłych stosunkach. Dlatego ostatnia uchwała Sądu Najwyższego zmienia to status quo. Dotyczy ona kilku tysięcy frankowiczów i od tego momentu również osoby, które do tej pory nie mogły skierować sprawy do sądu, ponieważ nie utrzymywały kontaktu z innym kredytobiorcą, będą mieli na to szansę. Dotychczas bywało tak, że frankowicze rozwodnicy, którzy posiadali kredyt frankowy, podzielili się między sobą majątkiem. Jedna osoba została przy tej nieruchomości, która była kredytowana właśnie kredytem frankowym i nadal sama ten kredyt spłaca. Inny kredytobiorca, rozwodnik, miał dodatkową część majątku dla siebie. Natomiast formalnie tacy kredytobiorcy nadal pozostawali stronami umowy kredytu dla banku. Miało to swoje określone konsekwencje, ponieważ w takiej sytuacji, pomimo tego, że tylko jedna osoba spłaca ten kredyt, to formalnie oboje musieli zgodnie wystąpić z roszczeniem do sądu. Oczywiście w praktyce powodowały to pewne komplikacje, bo nie wszyscy byli w stanie dogadać się co do tego, żeby wspólnie pod rękę pójść do takiego sądu i skutecznie walczyć o stwierdzenie nieważności umowy kredytu. Ostatnia uchwała Sądu Najwyższego jasno wskazuje, że w przypadku dochodzenia roszczeń o ustalenie nieważności umowy kredytu nie zachodzi po stronie powodowej tak zwane współuczestnictwo konieczne. Innymi słowy, oznacza to tyle, że nawet jeśli jedna osoba spośród kredytobiorców zdecydowała się na to, żeby kwestionować zapisy umowne, może samodzielnie złożyć taki pozew do sądu, bez względu na to, czy druga osoba wyraża na to zgodę. Oczywiście mamy do czynienia na razie jedynie z krótką uchwałą dotyczącą tego zagadnienia. Na uzasadnienie musimy jeszcze poczekać, bo oczywiście pozostają pewne kwestie proceduralne, co z takim kredytem w momencie, kiedy tylko jedna osoba dochodzi roszczeń, czy on będzie dalej obowiązywał w stosunku do osoby, która takich roszczeń nie dochodzi. Natomiast z pewnością w uzasadnieniu Sąd Najwyższy da nam wskazówki, jak takie sprawy prowadzić i czym finalnie one będą skutkować. Dlatego kończąc ten wątek, Najlepiej, gdyby kredytobiorcy w pełnym zakresie, czyli wszyscy, którzy są stronami umowy kredytowej, jednak zgodzili się na to, żeby wspólnie wystąpić na drogę sądową, ponieważ na końcu z pewnością będzie najmniej komplikacji co do tego, jak z takim kredytem należy się rozstać. Kolejnym tematem, który omówimy podczas dzisiejszego odcinka, są kwestie raportów finansowych banków. Jak co roku o tej porze kolejne banki prezentują dane finansowe za trzeci kwartał. Nie inaczej było w przypadku Santander Bank Polska, który pochwalił się wynikami za trzeci kwartał 2023 roku. Wyniki tego banku były nawet powyżej konsensusu, co oznacza, że bank wypracował dochód większy niż spodziewał się tego rynek. Jednak w tej beczce miodu można znaleźć łyżkę dziegciu. O czym mówię? Chodzi o kwestię związanej z ugodami z frankowiczami. Jeśli spojrzymy na dane banku za trzeci kwartał 2023 roku, widać wyraźny spadek zawierania ugód w stosunku do tego, co było jeszcze na początku roku. Santander Bank Polska przekazał, że do tej pory zawarł około 8400 ugód z frankowiczami. Ponad 5600 ugód zostało zawarte w dwóch pierwszych kwartałach. Łatwo licząc, co kwartał bank zawierał 2600 umów z frankowiczami. Natomiast w trzecim kwartale 2023 roku nieco ponad 1000 ugód. Czy mamy zatem do czynienia ze schyłkiem porozumień z bankami? Co jest powodem tego, że frankowicze przestali zawierać ugody Santander Bank Polska? Najpierw spójrzmy na ten temat z perspektywy banków. Jak tłumaczy nam prezes w konferencji prasowej, przyczyną spadku ugód z frankowiczami jest nadmierna, agresywna kampania kancelarii prawnych. Trudno się zgodzić z taką tezą, ale sektor bankowy przyzwyczaił nas już do tego, że szuka przyczyn zazwyczaj nie u siebie, tylko gdzieś na zewnątrz. Złe są sądy, złe są kancelarie prawne, a już w ogóle są źli klienci, ponieważ nie chcą tych ugód zawierać. Natomiast, drodzy Państwo, przyczyna spadku ilości zawieranych ugód może oczywiście wiązać się z pewną sezonowością. Trzeci kwartał, jak to zwykle bywa, trafia na okres wakacyjny, okres urlopowy, gdzie rzeczywiście chęć zajęcia się swoją sprawą i podjęcia decyzji dotyczącej finansów jest niewątpliwie mniejsza. Natomiast z naszej perspektywy upatrujemy przyczyn spadku ilości zawieranych ugód również w tym, że jesteśmy po wyroku TSUE z 15 czerwca. Przypomnę tylko, że na mocy tego wyroku Trybunał jednoznacznie wskazał, że banki nie mają prawa do tego, żeby żądać tak zwanego bezumownego korzystania z kapitału, czy w ogóle dodatkowych roszczeń po stwierdzeniu nieważności umowy kredytowej. Dla wielu frankowiczów była to istotna przeszkoda do tego, żeby skierować swoją sprawę do sądu. Tacy frankowicze obawiali się tego, że pomimo korzystnego wyroku i tak bank będzie ich ciągał po sądach i żądał dodatkowych środków za to, że ich kredyt został unieważniony. Natomiast Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wskazał, że takie dodatkowe roszczenia nie należą się bankom, jednocześnie pozostawiając otwartą furtkę dla frankowiczów. Być może oni będą mogli dochodzić dodatkowych roszczeń od banku i z pewnością jest to jedna z przyczyn tego, że frankowicze coraz mniej chętnie zaczynają decydować się na zawarcie ugody. Kolejny temat, który będziemy dzisiaj dla Państwa prezentować, wiąże się z wakacjami kredytowymi. Omawialiśmy już te kwestie w poprzednich odcinkach, natomiast teraz możemy rozmawiać o konkretach. Dlaczego? Dlatego, że pojawił się projekt ustawy wakacje kredytowe na przyszły rok. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, korzystając z tego, że jeszcze po wyborach zostaje u władzy, przyjął taki projekt i zachęca nowy rząd, jakikolwiek to będzie, do tego, żeby kontynuował pracę nad tym projektem. Jak wskazują media, kwestia wakacji kredytowych to takie kukułcze jajo podrzucone nowej władzy. Według ekonomistów rząd miał wcześniej czas na to, żeby wprowadzić tą ustawę jeszcze przed wyborami, natomiast uwarunkowania związane z formowaniem nowego rządu powodują, że być może nowy rząd nie będzie miał możliwości, żeby przyjąć takie wakacje kredytowe jeszcze w tym roku. Jak pokazuje ordynacja wyborcza i kalendarz Sejmu, prawdopodobnie nowy rząd uformuje się dopiero w grudniu, więc będzie bardzo mało czasu na to, żeby ten projekt, który przygotował Prawo i Sprawiedliwość, znalazł swoje miejsce w Sejmie i został uchwalony od nowego roku. Nie zmienia to faktu, że mamy do czynienia z konkretnym projektem ustawy i warto zapoznać się z nim, co przewiduje. Przede wszystkim ustawa wprowadza pewien cenzus, jeśli chodzi o dostępność wakacji kredytowej. Dla kredytów do 400 tysięcy złotych, czyli jak wskazują ekonomiści około 90% wszystkich udzielonych kredytów złotowych, nie zmienia się nic. Te osoby również na podstawie tego projektu będą mogły skorzystać z wakacji kredytowych w podobnym wymiarze jak w tym roku, czyli mogą wybrać sobie jeden miesiąc w danym kwartale, żeby zawiesić płatność rat. Zmiana natomiast następuje dla kredytobiorców, którzy posiadają kredyt złotowy hipoteczny w przedziale między 400 a 800 tysięcy. Tutaj pojawia się pewna wzmianka, uwarunkowanie, to znaczy z takich wakacji kredytowych będą mogły skorzystać jedynie osoby, których rata miesięczna przekracza 50% przychodów całego gospodarstwa domowego. Oczywiście temat został już podjęty przez Związek Banków Polskich. Jak to ma zazwyczaj miejsce w przypadku przedstawiciela sektora bankowego, nie pozostawiają na tym projekcie suchej nitki, wskazują jednocześnie, że mamy do czynienia tylko i wyłącznie z PR-em politycznym, bo jasne jest to, że nowy rząd nie będzie w stanie uchwalić tej ustawy do końca roku. Jak będzie wyglądał los wakacji kredytowych w 2024 roku? O tym przekonamy się z pewnością w najbliższych miesiącach i z pewnością omówimy ten temat na naszym kanale. Ostatnim tematem, którym zajmiemy się podczas dzisiejszego odcinka, jest kwestia aktywności prezesów banków po wyborach. Jeśli prześledzimy sobie pierwszy tydzień i to, co działo się na poszczególnych portalach, możemy zauważyć, że trzech prezesów banków, i z pewnością nie jest to przypadek, udzieliło szerokich wywiadów mediom. Na łamach mediów wypowiedział się prezes mBanku, prezes Banku Millennium oraz prezes BNP Paribas. Jest jedna rzecz, która łączy te wszystkie wywiady. Wszyscy ci panowie wskazują, że potrzebne jest nowe spojrzenie na sektor bankowy i w tym zakresie apelują do nowych władz. Oczywiście w kwestiach poruszanych przez prezesów banków nie mogło zabraknąć tematu frankowiczów. Co ciekawe, wszyscy prezesi jak jeden mąż wskazują, że nadal mamy do czynienia z brakiem jednolitości, jeśli chodzi o orzecznictwo w sprawach frankowych. Być może czytamy różne statystyki, mamy różne wyroki, natomiast jak spojrzymy sobie na raporty banków, to same banki wskazują, że przegrywają z frankowiczami ponad 90% spraw. Natomiast w naszej ocenie kwestia frankowiczów może być taką kartą przetargową do rozmów dotyczących innych aspektów bankowości w Polsce. Jeśli spojrzymy sobie na rezerwy kredytowe, można uznać, że banki w niektórych przypadkach mają już pokrycie tymi rezerwami blisko 80% czynnych kredytów. Zatem dla banków ta kwestia pewnie jest już przesądzona. Oczywiście w opinii publicznej mówią zupełnie coś innego, natomiast tak jak wspomniałem, być może chcą przeforsować inne tematy, również związane z wakacjami kredytowymi. Niewątpliwie sektor bankowy jest istotnym elementem naszej gospodarki. To właśnie on odpowiada za finansowanie kluczowych inwestycji. Niemniej jednak nie może być tak, że prezesi zaraz po wyborach wypowiadają się negatywnie na temat rzeczywistości, która na pewno już się nie zmieni. Jeśli chodzi o sprawy frankowe, orzecznictwo jest ujednolicone, jest korzystne dla frankowiczów, więc dziwi takie podejście banków do kredytobiorców.
Dziwi kwestia związana z ugodami, z lobbowaniem nad ustawą, skoro w ich ocenie dalej nie ma jednolitości, jeśli chodzi o sprawy frankowe. W jednym z naszych programów omawialiśmy obietnice wyborcze dla frankowiczów i z pewnością ten temat będziemy rozwijać, będziemy sprawdzać, jak nowy rząd będzie odnosił się do kwestii rozwiązania tego problemu. Natomiast coraz częściej słyszymy, że nie pójdzie to w stronę takiego przymusowego rozwiązania ustawowego, jakiegoś ustalenia kursu, po którym te kredyty mogłyby być przewalutowane. Raczej do opinii publicznej trafia taka informacja, taki przekaz, że nowa władza będzie chciała wesprzeć sądy, które zajmują się tymi sprawami, żeby robiły to sprawniej i szybciej, co będzie z korzyścią dla samych frankowiczów. Na tym, drodzy Państwo, kończymy dzisiejsze spotkanie. Jak zwykle było sporo informacji do przekazania, sporo ważnych tematów, nie tylko z naszej perspektywy, ale przede wszystkim dla Państwa, bo dla Państwa tworzymy ten program. Więc jeśli mogę jeszcze raz poprosić o zalajkowanie tego odcinka, będzie to dla nas niezwykle pomocne. Ja nazywam się Paweł Wójcik i serdecznie dziękuję za dzisiejszy program.